Szanowni Państwo, spotkaliśmy się dzisiaj w bardzo ważnym dniu, ponieważ chcemy podkreślić, że od dwa tysiące dziewiątego roku to właśnie w Opolu odbywają się obchody Narodowego Dnia Żołnierzy Wyklętych, na początku zwanego Narodowym Dniem Żołnierzy Antykomunistycznego Podziemia. Obok mnie po lewej stronie siedzi były zastępca wieloletni prezydenta pan Arkadiusz Karbowiak, który, no można powiedzieć, przeszedł już do historii pewnego rodzaju polityki historycznej Rzeczpospolitej, tym, że właśnie był inicjatorem tego Narodowego Dnia Żołnierzy Wyklętych. Pierwszego marca dwa tysiące dziewiątego roku właśnie w Opolu to święto po raz pierwszy się odbyło. Chcę to podkreślić, dlatego że nigdy żołnierze wyklęci w Opolu nikogo nie różnili i Opole ma i na przykład wiadukt Żołnierzy Wyklętych, i ulicę Szendzielarza Łupaszki, i oczywiście swoje obchody. Natomiast ten rok jest rokiem szczególnym. Będziemy chcieli jednak troszeczkę na wyższy poziom wznieść organizacyjnie obchody tego dnia. Można powiedzieć, że będziemy organizować weekend z żołnierzami wyklętymi. Natomiast zanim powiem, jak on będzie dokładnie wyglądał, chciałbym jednak oddać głos panu Arkadiuszowi Karbowiakowi, który w kilku słowach przypomni tą historię pomysłu i tworzenia tego dnia tym z Państwa, którzy jeszcze tej ważnej historii nie znają, bo chcę przypomnieć już jako współpracownik byłej świętej pamięci prezydenta Rzeczpospolitej pana Lecha Kaczyńskiego, że była to chyba jedyna uchwała, która z jego inicjatywy została już pośmiertnie przegłosowana przez Sejm Rzeczpospolitej i to święto zostało ustanowione.
Byłem inicjatorem całego tego przedsięwzięcia, ale jak wiadomo, sam jeden człowiek nigdy nie jest w stanie dokonać czegoś takiego jak ustanowienie święta państwowego i w tym całym ciągu różnego rodzaju zdarzeń, które znalazły się na drodze do ustanowienia owego święta, miałem przyjemność pracować z wieloma osobami, które niewątpliwie mi w tym pomogły. Taką osobą była osoba świętej pamięci profesora Janusza Kurtyki, ówczesnego prezesa Instytutu Pamięci Narodowej. Spotkałem się z nim w roku dwa tysiące ósmym we Wrocławiu podczas jednej z konferencji. Przyjechał na to spotkanie bardzo dobrze przygotowany, nawet z datą już konkretną ustanowienia owego dnia, bo to właśnie pan profesor Wymyślił, był twórcą pomysłu ustanowienia Dnia Żołnierzy Wyklętych w dniu pierwszego marca. Taką osobą niewątpliwie był świętej pamięci prezydent Rzeczpospolitej Lech Kaczyński, bowiem no to dzięki przychylności jego osoby w ogóle w Sejmie znalazł się projekt ustawy siedzący obok mnie po prawej stronie pan wiceprezydent Janusz Kowalski, wtedy kiedy złożony został do kancelarii prezydenckiej wniosek o inicjatywę ustawodawczą, był jednym z tych, którzy niekoniecznie przekonywali, ale którzy podjęli stosowne działania do tego, aby ten wniosek zakończył się sukcesem i pierwszego marca dwa tysiące dziesiątego roku znalazł się on w Sejmie jako właśnie inicjatywa ustawodawcza prezydenta. Parę słów wypada powiedzieć, tak, parę słów wypada powiedzieć o ówczesnym marszałku Sejmu Polskiego, a późniejszym prezydencie Rzeczypospolitej, panu Bronisławie Komorowskim, który w momencie, kiedy w dwa tysiące dziewiątym roku pan prezydent Zembaczyński występował do wszystkich posłów z prośbą o inicjatywę ustawodawczą w tej sprawie, był jednym z kilkunastu, którzy przysłali wyrazy poparcia, a później, kiedy już startował jako kandydat do urzędu prezydenckiego, w trakcie rozmowy tu w mieście Opolu przeprowadzonej z nim wyraził również pozytywną opinię, stwierdzając, że jeżeli projekt przejdzie praktycznie całą tą legislatywę sejmową, to on na pewno, to on na pewno go podpisze, więc mogę uznać go jako jednego z tych, którzy, którzy byli zainteresowani pozytywnym finałem całego, całego tego przedsięwzięcia.
Warto jeszcze o panu marszałku powiedzieć.
W lutym, jak wiadomo, prezydent dwa tysiące jedenastego roku, prezydent Bronisław Komorowski, podpisał tą ustawę i po raz pierwszy, pierwszego marca dwa tysiące jedenastego roku to święto było obchodzone już jako, jako święto państwowe. Tym samym, tym samym Rzeczpospolita Polska przekreśliła dążenia P R L u, władz komunistycznych do tego, aby żołnierzy podziemia antykomunistycznego wykreślić z polskiej historii, żeby ich całkowicie zdezawuować, przyznając im w tym panteonie polskich bohaterów, ustanawiając to święto należne, należne im miejsce.
Będzie konferencja naukowa w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Opolu właśnie po to, aby przekazywać wiedzę naukową o żołnierzach antykomunistycznego podziemia. Potem zorganizujemy pierwszy opolski test wiedzy o żołnierzach wyklętych w sali imienia Karola Musiała w ratuszu, otwarty dla mieszkańców Opola, po to, aby popularyzować wiedzę na temat Żołnierzy Wyklętych. Natomiast w Miejskim Domu Kultury o godzinie osiemnastej odbędzie się projekcja filmów o żołnierzach wyklętych. Tu korzystamy między innymi z tych wspaniałych filmów, które są wyświetlane co roku na festiwalu o żołnierzach wyklętych w Gdyni. Sobota natomiast będzie dniem, można powiedzieć, eventowym, gdyż o godzinie dwunastej będzie zorganizowana startująca w Miejskiej Bibliotece Publicznej gra miejska Tropem Wilka. O godzinie piętnastej trzydzieści będzie taka kulminacja, myślę, że taki najbarwniejszy element naszego, naszego święta, czyli to będzie inscenizacja historyczna na terenie Miejskiego Domu Kultury związana właśnie z żołnierzami wyklętymi, rekonstruktorzy reprezentujący dwie strony tego, tego czasu pokażą, w jaki sposób wtedy walczono z komunistami, jak wyglądali żołnierze wyklęci. I również o osiemnastej będą w Miejskim Domu Kultury kontynuowane puszczanie filmów o żołnierzach wyklętych. Natomiast niedziela pierwszego marca będzie miała charakter zdecydowanie podniosły i uroczysty. O godzinie dwunastej będzie miała miejsce uroczystość taka oficjalna pod pomnikiem ofiar podziemia antykomunistycznego. Ci z Państwa wiedzą i pamiętają, że między innymi też miałem przyjemność razem z panem Arkadiuszem Karbowiakiem być inicjatorem tej uchwały, która umożliwiła postawienie na Placu Wolności tego wspaniałego pomnika żołnierza antykomunistycznego podziemia. O godzinie trzynastej trzydzieści będziemy obok wiaduktu Żołnierzy Wyklętych. To była inicjatywa w zeszłej kadencji radnych Platformy Obywatelskiej i dobrze, że to się tak stało. Jest wiadukt nazwany imieniem Żołnierzy Wyklętych. Tam zasadzimy drzewo pamięci. O godzinie szesnastej będzie msza w intencji Żołnierzy Wyklętych w Katedrze Opolskiej, o siedemnastej apel pamięci ofiar podziemia antykomunistycznego i o dziewiętnastej te obchody trzydniowe zakończymy projekcją filmów dokumentalnych o żołnierzach wyklętych w Miejskim Domu Kultury. Oczywiście będzie niedługo przez pana Janusza Sidora, który siedzi po prawej stronie, który z ramienia urzędu jest koordynatorem tego, tego dnia, będzie oficjalnie ogłoszony i pokazany plakat, który będzie zachęcał mieszkańców do wzięcia udziału w tych, w tych trzydniowych obchodach. Nie ukrywam, że również Państwa serdecznie proszę i apeluję o to, aby aby informować mieszkańców o, o tych naszych przygotowanych punktach tego weekendu z żołnierzami wyklętymi. Nam wszystkim zależy na tym, aby przywracać pamięć o polskich bohaterach, którzy po okupacji niemieckiej rozpoczęli walkę o polską, Polskę niepodległą z, z Sowietami.
w czasie, kiedy niestety rozpoczęła się druga okupacja, okupacja sowiecka.
Organizacje harcerskie, głównie z zaangażowaniem młodzieży, będą, zacznie się to najprawdopodobniej na, na osiedlu Armii Krajowej, z rozmaitymi przystankami i, i z działaniami w pewnych miejscach, które mają podkreślić pewne zdarzenia dotyczące, dotyczące żołnierzy wyklętych. Ja nie mogę teraz zdradzać, że tak powiem, <laughs> tego scenariusza, ponieważ ma być to dla tych młodych ludzi przede wszystkim działanie edukacyjne i, i troszkę niespodzianka i to, to trochę drugi test wiedzy. Więc tak naprawdę będą to pochody, będą poszukiwali rozmaitych przedmiotów, rozmaitych zdarzeń, o których będą tam też opowiadane pewne historie. Wszystko tak naprawdę będzie trwało, będzie szło przez całe miasto. Te, te poszukiwania, które się skończyć mają w, na terenie M D K u. No a tam się, że tak powiem, ma włączyć w to ekipa rekonstruktorów, e, która zrealizuje to całe widowisko. E, to głównie jest takie działanie edukacyjne dla młodzieży. E, będzie to ogłoszone jeszcze przez organizacje harcerskie, więc e, wspólnie przez organizacje harcerskie, które, które zaproszą do tego środowisko młodzieżowe, szkoły i, i wszystkich, którzy będą się chcieli włączyć. Ja sądzę, że tak. To są, to, to wszystko ma być przede wszystkim działaniem edukacyjnym. Ludzie bardzo często, ze mną nawet włącznie czasami, mylą żołnierzy wyklętych z bardzo rozmaitymi sytuacjami, które zdarzyły się w historii, a, a to jest pewien zamknięty obszar historii, który należy podkreślić. To nie są żołnierze, to są w większości żołnierze A K, którzy potem kontynuowali swoją, swoją walkę z wrogiem, tym z drugiej strony, i tak naprawdę oni dopiero teraz zaczynamy o nich mówić, wspominać, zaczynamy szukać miejsc, w których są mogiły tych żołnierzy. Aparat, który wtedy był, działał bardzo sprawnie i, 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 i bardzo różnie ta historia jest w tej chwili interpretowana. To ma być odkrywanie, ciągle odkrywanie rzeczy nowych, szczególnie na terenie, gdzie tych żołnierzy wyklętych było niewielu. Nie? Tu niewiele było działań, jeżeli chodzi o Opolszczyznę, bo to był dość specyficzny teren wtedy, ale, ale ten teren w, w tym roku tak naprawdę jest też okrągła rocznica zakończenia wojny. Tu Śląsk i, i, i te tereny zachodnie zostały włączone do macierzy po bardzo długim okresie czasu. To jest historia tak naprawdę cały czas do odkrywania, do badania, a, a to jest pewien element historii, który już w tej chwili jest świętem państwowym. To, co jest ciekawostką w tym wszystkim, tak naprawdę inspiracja, poza naturalną inspiracją pomysłodawców, w dużej mierze idzie do organizacji pozarządowych. To jest zamieszana, nie wiem, Fundacja dla Dziedzictwa, która organizuje grę miejską, sadzenie drzewa i, i, i wystąpiła do miasta o odpowiednie środki w grancie i, i, i te środki otrzymała w konkursie. W konkursie. To jest też Niejako lwia część tego całego przedsięwzięcia jest współorganizowana czy organizowana przez Stowarzyszenie Pamięci Narodowej, Opolskie Stowarzyszenie Pamięci Narodowej. To jest też organizacja, która skupia mnóstwo drobnych organizacji, tak zwanych organizacji prawicowych, ale to, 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 to nie do końca jest też tak. To są, to są ludzie, którzy, którzy chcą tak naprawdę opowiadać o tej historii, o tej historii współczesnej i wszystkich pochodnych tych dawnych zdarzeń, ale, ale ich jednoczy właśnie ta historia, która zdarzyła się zaraz po drugiej wojnie światowej, no i która cały czas wymaga, wymaga opracowań i wymaga pracy. Robi to oczywiście I P N, robią to naukowcy, ale, ale społeczeństwo mało o tym wie. Dlatego należy szukać i należy ludziom o tym mówić. Co najważniejsze, to jest tak naprawdę święto, które jest realizowane wspólnie. W tej chwili miasto włącza się w pewne uroczystości ze względu na to, żeby to miało odpowiednią rangę i było świętem państwowym. Ale tak naprawdę inspiracja jest, jest, wychodzi od, mieszkań-, od mieszkańców Opola i od wszystkich organizacji, które są tym zainteresowane.